Siemano YouTube, cześć, witam serdecznie, kontrowersyjny Marek. Moi drodzy, lecimy z analizą. Dawno mnie nie było, ale już jestem, także słuchajcie, lecimy z analizą. Ja tylko zobaczę, czy widać ekran, widać ekran. No więc standardowo wszystko to, co tutaj powiem, to nie jest porada inwestycyjna, to jest moje prywatne zdanie i za poradę być to po prostu traktowane nie może. Natomiast słuchajcie, lecimy już teraz na grubo. Tak naprawdę realizuje się scenariusz, o którym mówiłem Wam ostatnio. Widzę, że ostatni film wzbudził wiele kontrowersji. Celowo sobie go teraz odpalimy, YouTube. I powiem Wam szczerze, że jestem niezwykle zdziwiony tak naprawdę niektórymi komentarzami. Nie chodzi mi w ogóle o hejterskie, ale na zasadzie tak jakby no, jest takie powiedzenie, że w każdej plotce jest ziarno prawdy, kontrowersyjny Marek, więc ja też domyślam się, moi drodzy, że w każdym hejcie jest odrobina tak naprawdę jakiejś merytoryki, no bo ma to sens generalnie, nie? Tylko po prostu przez to, że ktoś nie potrafi tego przekazać, no to tak wychodzi. Ale to jest właśnie ten film. Słuchajcie, i tutaj sporo osób tak naprawdę chyba nie do końca zrozumiało, jakie jest moje założenie. Ja mówiłem o tym, że 15% daje na scenariusz, gdzie my pójdziemy do góry przed halvingiem po ATH. To nie znaczy, moi drodzy, że jak materiał był nagrany 20, to że ja się spodziewam, że do dzisiaj, czyli 23 już my pójdziemy po ATH. No nie, troszeczkę cierpliwości. Natomiast tutaj też sporo osób gdzieś tam pisało, gdzie ta pompa, bo nie zauważyłem, może chodzi o pompę paliwa. Nie, chyba nie, to chodzi o pompę do opon, chyba. No, okej. Kali pić, kali jeść. W każdym razie pozwolę sobie to wszystko wytłumaczyć raz jeszcze, bo scenariusz realizuje się bezbłędnie. Bezbłędnie. Dostaliście ode mnie nawet informację na grupie prywatnej, no na F.I.R.E CREW, na darmowym, na tym, do czego tak naprawdę pod każdym filmem macie link w opisie do grupy darmowej, no to tam też jeszcze wleciała informacja, że spodziewam się, wleciała informacja dla Was na otwarty, że moim skromnym zdaniem najbliższe 2 tygodnie będą turbobycze, jeżeli chodzi o trend AI. Tada! I Fed eksploduje. Więc no gdzieś tam ma to sens, co ten kontrowersyjny Marek gada. Tak więc fajnie. Natomiast moi drodzy, no tak, okej, z tego mogliście skorzystać, ale to wszystko wynika z tego, że ja wam o tym mówiłem, jeżeli chodzi o Bitcoina. Zobaczcie, przecież rozmawialiśmy sobie o tym, że mamy teraz taką sytuację, mieliśmy w zasadzie taką sytuację, szanowni widzowie, gdzie mieliśmy, zobaczcie, odreagowanie indykatorów i boczniak na H1. I ta sama sytuacja wydarzyła się na H4. Czyli zobaczcie, mieliśmy tak naprawdę ona cały czas się wydarza i to jest genialne, co się teraz dzieje, wybaczcie, ale jest po prostu, no dużo się dzieje, zaraz wam pokażę, bo przejdę do tego, więc koniecznie oglądajcie. Mamy piękną sytuację z H4. Zobaczcie, mamy sytuację, gdzie indykatory glebują. Drodzy Państwo, one glebują. Widzicie to? My tutaj mamy mocne odreagowanie indykatorów i H4, która pięknie nam idzie bokiem. Cudownie! I teraz ja Wam mówiłem w ostatnim filmiku, że spodziewam się przejścia H4 na D1. Tak samo jak z H1 przeszliśmy tym samym scenariuszem, czyli właśnie tym, że indykatory stygną i mamy boczniaka, na H4, tak samo spodziewałem się tego na D1, więc pierwsze kilka dni będzie po prostu tak zwanej nudy. Nudy. Chociaż to jest z pozoru nuda, drodzy Państwo, no bo chciałem zaznaczyć aspekt tego na przykład notowania Nvidii, gdzie no mieliśmy, niektórzy mogliby powiedzieć tak, no to przez to, że Nvidia miała takie wyniki, to ruszył trend AI. No ale stary mówił, ja, czyli stary mówił o tym przed tymi wynikami. Proste i logiczne. Dlaczego? No bo rynek jest po pierwsze trendowy, a po drugie rynek chodzi od poziomu do poziomu. Jeżeli z mojej analizy wynika, że będziemy najprawdopodobniej rozładowywać, czyli powtarzać H4 na D1, czyli indykatory będą tutaj odreagowywać, ok? I tutaj tak samo, a tutaj będzie konsolidacja. Ja wam rysowałem wam nawet, moi drodzy, że ja nie wiem, czy ona będzie taka, czy ona będzie taka. Nie wiem tego. Nikt tego nie wie tak naprawdę. To wiedzą tylko market makerzy i to jeszcze tak naprawdę myślę, że nie do końca. Natomiast dla mnie schemat jest prosty. Jeżeli indykatory stygną, a cena idzie bokiem, to po pierwsze, jeżeli mówimy o Bitcoinie, to jeżeli, bo to jest warunek, jeżeli dominacja spada, to alty wybuchają, a teraz mocno jest grzany trend AI i no w ogóle cała ta sztuczna inteligencja jest ogólnie bardzo mocno grzana, więc coiny z trendu AI no to są grzane, no siłą rzeczy. Kolejny będzie gaming, czyli na przykład GameSwift, tak, o którym też Wam tutaj już trąbiłem i trąbiłem i trąbiłem i trąbiłem. Tak więc dla mnie sytuacja, jeżeli chodzi o Bitcoina, jest bez zmian. Ja spodziewam się, drodzy Państwo, tej konsolidacji, rozładowania trochę indykatorów i teraz zastanówcie się, nie na zasadzie, bo teraz tak, zobaczcie, można mieć różne myślenie w głowie. Można mieć myślenie pod tytułem, ok, no to co teraz? I nie wiem co teraz, to może obejrzę jeszcze jakiś inny filmik na YouTubie i może to jest dobre, może to jest złe. Można mieć myślenie pod tytułem, chociaż uważam, że już lepiej, żebyście weszli na przykład na darmową grupę na Fire'a do nas, nie? Myślę, że tam się więcej dowiecie niż z jednego filmiku na YouTubie. Bo już nie mówię o płatnej.
Płatna grupa deklasuje w ogóle polskiego YouTube'a i europejskiego, i zagranicznego. Zaraz wam pokażę, ale w 23 dni lutego mamy 70% depo na plus, ponad, na lewarze. Nie wspomnę o spocie. Miazga, dobrze słyszeliście, 70% depo na plus. Zaraz wam to pokażę. I teraz słuchajcie, potraktujcie ten okres, to jest dobra rada, potraktujcie ten okres jako przygotowanie się pod to, co będzie dalej. I teraz słuchajcie, jutro wleci bardzo fajny materiał. Jutro wleci materiał pod tytułem Dlaczego nie zarabiasz na rynku i dlaczego nie zarobisz na tej hossie najprawdopodobniej. Bo nie traktujesz tradingu poważnie, nie traktujesz inwestowania poważnie. I teraz zobacz, jak coś, czego nie traktujesz do końca poważnie, ma traktować poważnie ciebie i ma ci płacić poważne pieniądze. No kurczę. Widzisz to jakiś sens? Ja nie widzę absolutnie. To jest wszystko kwestia głowy. I teraz zwróćcie uwagę, moi mili, na aspekt tego, że rozmawiamy o tym, że oczywiście to jest moje prywatne zdanie, tak? Ja mogę się pomylić. Podkreślam, to nie jest tak, że to, co ja mówię, to jest pewne. To, że ja na te 4 miesiące tam, czy tam ile mam kanał, pomyliłem się tylko raz i to w zasadzie to się nie pomyliłem, tylko rozciągnęło się to trochę w czasie. To jest jedna kwestia, ale ja jestem tylko człowiekiem. Ja tak samo mogę się pomylić, moja analiza może być błędna, dlatego zakładam 3 scenariusze. Okay? I ktoś mi pisze, 3 scenariusze, więcej nie da się założyć. Jasne, że tak. Oczywiście, że tak, ale gram z tobą w otwarte karty. Ja ci nie będę mówił, że jestem najlepszym analitykiem czy traderem w Polsce. Nie, to jest bujda, nie ma takich. Nie ma, nie istnieje takich. Nie ma takich. Nie ma takich, którzy tylko zarabiają. Nie, to jest fugazi. Fugazi, to jest kłamstwo. Teraz zobaczcie, moim zdaniem, jeżeli tutaj będzie jakiś taki boczniaczek, bardzo możliwe, że zobaczymy drugą emeczkę. Bardzo jeszcze warto zobaczyć, co się na tygodniówce dzieje. Nie, no tygodniówka to jest byczo. Tygodniówka to wygląda tak, jakby faktycznie miała coś tam gdzieś tam tutaj troszeczkę zejść. Może nawet do tego, ale nie wydaje mi się. Nie, dopiero co żeśmy stąd, dopiero zobaczcie, dopiero co była druga, dopiero co była reakcja na tą drugą emkę dolną, więc to rzadko kiedy jest tak naprawdę. Nie pamiętam, kiedy ostatnio było tak grane, że mieliśmy z tego poziomu, czyli z drugiej emki mieliśmy reakcję do strefy i zejście do pierwszej emki. Nie, wtedy ta pierwsza emka puści i albo będzie druga reakcja na drugą emkę z uwagi na ten knot, albo pójdziemy niżej, więc nawet nie wydaje mi się, żebyśmy do tej emki zeszli. Ta strefa jest dla mnie ciekawa i ta strefa uważam, że powinna być odhaczona, czyli nawet jeżeli mielibyśmy gdzieś tam jakąś tutaj konsolidację i indykatory z D1 by słabły, tak? Czyli one by się ostudzały, To to może być błogi czas dla altcoinów. Błogi. Bezapelacyjnie. Więc wszystko oczywiście zależy od dominacji, tak? Od tego, jak market makerzy będą chcieli to rozegrać, ale jeżeli gruby postawi kupon na bitcoina i będzie teraz oddawał gorącego ziemniaka, no to alty powinny mieć jeszcze jedną lagę wzrostową do góry. Takie jest moje prywatne zdanie. I my pod to będziemy grać na Fire'ze, ja i moi wspólnicy. Więc zobaczcie, Bitcoin Bitcoinem, ok. Tak naprawdę magia dzieje się teraz na Ethereum. Bo ja chciałem przypomnieć sobie, że w tym momencie gdzieś tutaj ja wam mówiłem, że Ether idzie easy po 3 koła. Easy. I to się wydarzyło. Tak jakby no, matematyka nie kłamie, nie? Poziom jest poziom, więc musi być odhaczony. Niemniej mieliśmy to zejście. Tutaj faktycznie sporo osób tam zakłady, śmieszkowaliśmy sobie w komentarzach, tutaj z niektórymi osobami ze społeczności. No i faktycznie ten Ether poszedł po te 3 koła. Kolejny, tak jakby Ether dla mnie jest mega byczy. Mega byczy, bo Ether nie wygląda tak prospadkowo jak Bitcoin. Znaczy prospadkowo, prokonsolidacyjnie. Ether nie wygląda tak prokonsolidacyjnie jak Bitcoin. Ether wygląda tak, jakby chciał odzyskać to, co oddał Bitcoinowi w rachunku Bitcoin do Ethereum, Ethereum do Bitcoina. Więc moim zdaniem Ether może mieć naprawdę sporą katapultę do góry. A jeżeli chodzi o SP500, to rzucę sobie taką luźną, moi drodzy, tutaj takie luźne spostrzeżenie, że w tym roku chciałbym zobaczyć SP500 w tej strefie. O, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest moje gdzieś tam, pod to będę grał. Pod to będę grał, bo teraz tak, zobaczcie, dużo zależy od wyników, wyniki wynikami, ale zobaczcie, jeżeli w Ameryce będzie przybywało bezrobotnych, no bo teraz tak, troszeczkę jak my jako inwestorzy, przynajmniej ja jako inwestor, jestem troszeczkę w kropce, no bo tak, z jednej strony jest ten halving, ale z drugiej strony, czyli mam tutaj na myśli tą po prostu cykliczność na Bitcoinie, ale z drugiej strony, zobaczcie, jeżeli będzie coraz większe bezrobocie w Ameryce i będzie coraz większa tak naprawdę nagonka na konflikty zbrojne przez Amerykę, to Ameryka prędzej czy później zacznie drukować na potęgę forsę. Czyli nie tyle, ile teraz, tylko dużo, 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 dużo więcej. Jeżeli zaczną drukować dużo, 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 dużo więcej, to znaczy, że będą łatać dziury w budżecie, czyli wejdzie forsa w rynek, więc będzie hossa, tak? No bo te pieniądze, będzie ich więcej, więc one pójdą w rynki finansowe, da się na tym zarobić. To jest proste i logiczne. Do tego wszystkiego jeszcze ETF-y na Bitcoinie. Bardzo prawdopodobne ETF-y na Ethereum, które uważam, że w pierwszej połowie tego roku zostaną zaakceptowane.
Podkreślam, to jest moje prywatne zdanie, ale uważam, że ETF-y zostaną zaakceptowane na Ethereum prędzej niż później. Tak. Dajemy sobie czas, ja sobie daję czas do końca czerwca. Zobaczymy, czy mam rację. Do tego update na Ethereum. Także uważam, że naprawdę jest bardzo, a jeżeli nie jest, znaczy no dla mnie już jest, ale jeżeli dla kogoś to jest jeszcze mało, no to uważam, że naprawdę teraz ten okres najbliższy, który będzie, będzie turbo tłusty na rynku. Turbo tłusty. Będzie strasznie byczy. I teraz zobaczcie, chciałem Wam pokazać, moi drodzy, to jest nasza, o tutaj widzę, już został dopisany przez nasz dział supportu, to są statystyki Fire'a. I tutaj mamy statystyki Fire'a od 1 lutego, zobaczymy sobie. Zobaczcie, moi drodzy, 70,95% depo na plus. I ja Wam pokażę, jak to wygląda, bo wiele osób myśli sobie, o kurczę, to w sumie ja to nie wiem, jak to wygląda i tak dalej. Ja Wam pokażę cały luty. Od samego początku, jakie było zaangażowanie tradera. Chociaż chciałem zaznaczyć, że trader był też tydzień na urlopie w lutym, więc było dużo mniej grania. Ale zobaczcie, od 1 lutego. Proszę bardzo. Update'y, rysunki, rozrysowanie zejścia strefy, poziomy. Zobaczmy sobie Manta. Proszę bardzo. Cyk, cyk, cyk. Zobaczymy. Zaraz, zobaczmy sobie tutaj. Ethereum, ok, strefa podażowa, bum, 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 zejście, cyk, jazda do góry, ok. Zobaczmy sobie tutaj, proszę bardzo, ALT. Zobaczcie, Ethereum, shorcik rozegrany, pięknie. Tutaj proszę bardzo, jakieś też piękne rzeczy porysowane. Zobaczcie, jak wszystko jest wytłumaczone przez naszego tradera. Jak wszystko krok po kroku, jak pokazuje, jak tłumaczy, jak dba o tą społeczność, jak to wszystko jest prowadzone. I teraz dobra, przejdźmy do tego, co się wydarzyło ostatnio, bo chciałem Wam pokazać jedną konkretną rzecz i zaraz przejdę jeszcze do grupy darmowej, ale no to tam tak, no to jakieś tam wyniki takie ROI to o, to ta manta, co była rysowana tam, też bardzo ładnie, bardzo ładnie dała jeść, ale to, co powiem Wam szczerze, że nawet na mnie zrobiło ogromne wrażenie, co prawda życiówka to nie jest, bo mieliśmy już ponad 1000% ROI, ale moi drodzy, zobaczcie, 817% ROI na lewarze 20. Nie razy 50, nie razy 25, nie razy 100. No, wiadomo, tak, że takiego nie można zagrać na tym coinie. Ale lewar razy 20, 800% ROI. 0,613 do 10,36. I moi drodzy, to wyglądało tak.
Praktycznie z samego dołu oddany niemalże idealnie na samej górze. Oczywiście ten trade był realizowany, ale 40% pozycji oddano na samej górze. Majstersztyk. No i oczywiście, żeby nie było, że tylko my tak zagraliśmy, nasi użytkownicy. Trochę się spóźniłem z wejściem, miałem obawy, ale warto było, dało co nieco zarobić. Dziękuję ekipa, 500 ROE, 20 lewar. Zobaczcie, 20 lewar, 844, 20 lewar. To jest coś niesamowitego. Tutaj to w ogóle przesadził kolega. 20 lewar, 1140, 1400. Życióweczka chyba, nie? 810, także no to nie tak, że tylko my połapaliśmy, ale no proszę bardzo, 1674 dolary. No i moi drodzy, tak w nawiązaniu do tego, teraz powiem Wam, w zasadzie dla osób, które już są z nami do samego końca, że jeżeli chcielibyście dostęp do Fire'a, no to proszę uprzejmie, trzeba wejść, kliknąć w link poniżej, dołączyć na darmową grupę i możecie napisać na dział supportu, że chcielibyście dołączyć, wtedy dostaniecie odpowiedź z całą instrukcją. Uważam, że warto z tego tytułu, że nawet teraz, jeżeli ktoś będzie czekał na tą konsolę, żeby może, nie wiem, kupić jakiegoś alta troszeczkę taniej czy coś, to my po prostu i tak w tym rynku będziemy zarabiać. To jest niesamowite, moi drodzy. 70, zobaczcie, FED, tak, od pierwszego. Zobaczcie, 70, niecałe 71% depo. 70,95. Na lewarze. Mordo, pokaż mi biznes, który tyle płaci. Coś niesamowitego. No tylko oczywiście wiadomo, nie, żeby to zrobić, no to trzeba traktować trading poważnie. Trzeba traktować trading jak pracę, tak? Nie da się, nie wiem, jeździć, wiesz, po mieście. No da się, no ale to jest bardzo ciężkie, tak? I nieodpowiedzialne. Natomiast jeżeli potraktuje się to, co my robimy poważnie, no to to płaci naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrą dywidendę. No jestem niezwykle w szoku po prostu, że aż taki wynik w lutym udało się wykręcić. Bo tu już mamy w styczniu plus ten, cały ten rok, zobaczmy cały ten rok, bo aż jestem ciekaw. I zaraz przejdziemy do innych rzeczy. Słuchajcie, gdzie tutaj jest styczeń, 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 jest, drugi styczeń. Ok. No to mamy już 90, niecałe 95% depo w tym roku, a jest 23 luty. Wow. Miazga. Po prostu miazga. Więc uważam, że warto. Wchodzicie na grupę darmową.
Przypięta wiadomość i nad przypiętą wiadomością macie możliwość dołączenia do grupy. Po prostu piszecie na dział, klikacie tutaj, piszecie na dział supportu i dołączacie. To, co dzieje się na spocie, to też jest w ogóle ogień, ale tutaj nie będę wam pokazywał, bo nowe coiny poładowaliśmy. No w każdym razie, słuchajcie tak, kto chce, serdecznie zapraszam. A już teraz ogłaszam, moi kochani, rekolekcje. Tada! Będziemy robić znowu kolejne rekolekcje. Słuchajcie, gorąca prośba, żebyście sobie zapisali w kalendarzu 7, 8, 9, 10 marzec. 7, 8, 9, 10 marzec. 4 dni, czwartek, piątek, sobota, niedziela. 4 dni mięsa, po prostu bezapelacyjnie mięsa. I zrobimy taką rzeźnię, zrobimy takie flow, zrobimy taki ogień, że to się nie dzieje. Na ostatnich rekolekcjach było nas 480 osób, 450, no tak pod 500. Bardzo jestem ciekaw, czy uda nam się przekroczyć 1000 na tych kolejnych rekolekcjach. Także moi drodzy, słuchajcie, jeżeli chcecie informacji odnośnie rekolekcji, to wbijajcie na grupę darmową, tam będą informacje. No i co? I życzę wam zajebistego weekendu, moi drodzy. Kłaniam się nisko, co złego to nie ja. Peace out.